Czy wiedziałeś, że istnieje miejsce na świecie, gdzie gościnność jest tak skrajna, że kiedyś obejmowała nawet oferowanie córki, by ogrzała gości? Kraj, w którym nomadzi żyją, jakby czas zatrzymał się wieki temu, a zaskakujące siedemnaście milionów ludzi pochodzi od jednego człowieka? Ale to nie wszystko. Witaj w Mongolii, krainie Czyngis-chana. Dziś porozmawiamy o życiu w Mongolii i ujawnimy kilka sekretów, które cię zaskoczą. Przygotuj się na odkrycie ukrytej prawdy i zadziwienie. Mongolia, ogromny i zróżnicowany kraj położony w sercu Azji Centralnej, to ziemia o zapierających dech w piersiach kontrastach geograficznych, które zachwycają odwiedzających. Z powierzchnią przekraczającą półtora miliona kilometrów kwadratowych, Mongolia jest osiemnastym największym krajem na świecie, ale z populacją wynoszącą zaledwie trzy miliony trzysta tysięcy mieszkańców jest także jednym z najrzadziej zaludnionych. Krajobraz Mongolii zdominowany jest przez cztery główne regiony geograficzne, z których każdy ma swoje unikalne cechy. Na północy majestatycznie wznoszą się góry Ałtaj z ośnieżonymi szczytami sięgającymi ponad czterech tysięcy metrów wysokości. Te góry nie są tylko naturalną barierą, ale również stanowią istotne źródło wody dla rzek i jezior w regionie. Przemieszczając się w głąb kraju, napotykamy rozległe stepy, będące sercem Mongolii. Te bezkresne równiny, pokryte trawą, rozciągają się aż po horyzont, tworząc scenerię wolności i nieograniczonej przestrzeni. To właśnie na tych stepach tradycyjne życie nomadów mongolskich kwitło przez tysiąclecia. Na południu rozpościera się pustynia Gobi, która stanowi dramatyczny kontrast. Jeden z największych pustyń świata, Gobi, to mieszanka suchych krajobrazów, piaszczystych wydm, skalistych gór i okazjonalnych oaz. Pomimo swojego surowego środowiska, Gobi jest domem dla zaskakująco różnorodnej fauny, w tym dla rzadkiego dzikiego wielbłąda baktryjskiego. Wschodnia Mongolia charakteryzuje się pofałdowanymi równinami i stepami, które stopniowo przekształcają się w bardziej suche prerie. Ten obszar jest mniej górzysty niż zachód, ale nie mniej imponujący w swojej rozległości. Wzdłuż tych zróżnicowanych regionów Mongolia jest usiana licznymi jeziorami, z których wiele jest słonych z powodu braku ujścia do morza. Największe z nich, jezioro Hupsugu na północy, zawiera około siedemdziesiąt procent słodkiej wody Mongolii i jest znane jako ciemnoniebieskie jezioro z powodu swojej imponującej przejrzystości. Ten zróżnicowany krajobraz geograficzny nie tylko kształtuje życie Mongołów, ale także stanowi dom dla bogatej bioróżnorodności. Ikoniczne gatunki, takie jak irbis, koń Przewalskiego, jedyny prawdziwie dziki koń na świecie, i gazela mongolska są częścią tego kraju. Klimat Mongolii jest tak samo ekstremalny jak jej geografia. Znana jako kraina błękitnego nieba, Mongolia może pochwalić się ponad dwustu pięćdziesięcioma dniami słonecznymi w roku. Jednak ta duża ilość słońca wiąże się z pewnymi komplikacjami, takimi jak brutalnie mroźne zimy z temperaturami spadającymi do minus czterdziestu stopni Celsjusza oraz krótkie, lecz często gorące lata, zwłaszcza na pustyni Gobi. Te ekstremalne warunki geograficzne i klimatyczne głęboko ukształtowały kulturę i sposób życia Mongołów przez wieki. Ogrom przestrzeni i konieczność dostosowania się do stale zmieniającego się środowiska dały początek unikalnej kulturze nomadycznej, która do dziś stanowi istotny element tożsamości mongolskiej. Życie nomadyczne jest głęboko zakorzenione w historii i kulturze Mongolii, ukształtowane przez rozległe stepy i nieprzewidywalny klimat kraju. Przez tysiąclecia Mongołowie rozwinęli styl życia, który pozwalał im nie tylko przetrwać, ale i prosperować w tym wymagającym środowisku. Mongołowie tradycyjnie hodują pięć rodzajów zwierząt, znanych jako pięć nosów: konie, wielbłądy, jak i owce i kozy. Każde z tych zwierząt odgrywa kluczową rolę w życiu nomadów, dostarczając żywności, transportu, materiałów na schronienie i odzież, a nawet paliwa w postaci suszonego nawozu. Ger, tradycyjny namiot mongolski, znany również jako jurta w innych częściach Azji Centralnej, jest centrum życia nomadów. Te okrągłe schronienia wykonane z filcu i skór zwierząt na drewnianej konstrukcji są doskonale dostosowane do stylu życia nomadów. Można je szybko złożyć i rozłożyć. Są ciepłe zimą i chłodne latem, a także wystarczająco wytrzymałe, by stawić czoła silnym wiatrom stepów. Mobilność jest kluczowa w życiu nomadów. Mongolskie rodziny tradycyjnie przemieszczają się kilka razy w roku, szukając najlepszych pastwisk dla swoich stad. Nomadyczne życie głęboko wpłynęło także na relacje społeczne i wartości Mongołów. Ogrom stepów i odległość między rodzinami nomadów stworzyły kulturę skrajnej gościnności. Podróżnicy są zawsze mile widziani, gdyż mogą przynieść nowiny, opowieści i obietnice towarzystwa w często odizolowanym środowisku. Pomimo zmian wprowadzonych przez modernizację, wiele aspektów życia nomadów nadal trwa we współczesnej Mongolii, choć rosnąca część populacji mieszka teraz w obszarach miejskich, szczególnie w stolicy Ulan Bator. Wielu Mongołów wciąż utrzymuje silne więzi z tradycyjnym stylem życia. Nawet w miastach widok gerów na przedmieściach nie jest rzadkością, a wielu mieszkańców spędza wakacje letnie, odwiedzając krewnych na wsi i doświadczając życia nomadów. Gościnność jest centralną cechą kultury mongolskiej, głęboko zakorzenioną w nomadycznym stylu życia i rozległych przestrzeniach kraju. Dla ludzi żyjących w tak wymagającym i często odizolowanym środowisku przybycie gościa nie jest tylko okazją do towarzyskich kontaktów, ale także świętym obowiązkiem. W tradycji mongolskiej podróżnik musi być przyjęty z najwyższym szacunkiem i troską, bez względu na to, kim jest i skąd pochodzi. Ta tradycja ma swoje korzenie we wzajemnej potrzebie. Na tak rozległej i czasem nieubłaganej ziemi przetrwanie często zależy od dobroci innych. Kiedy gość przybywa do mongolskiego geru, jest natychmiast zapraszany do środka i usadzany po północnej stronie namiotu, co jest miejscem honorowym dla gości. Gospodarz oferuje Mleczną herbatę, tradycyjny napój, który może zarówno orzeźwiać, jak i ogrzewać, w zależności od pory roku. Jedną z najbardziej niezwykłych tradycji, zaskakującą według zachodnich standardów, jest praktyka oferowania gościom ekstremalnego komfortu nocą. Historycznie mogło to obejmować zaoferowanie towarzystwa córki gospodarza, aby ogrzała gościa w zimną noc. Ważne jest, aby zrozumieć, że ta praktyka, znana jako gościnność geru, nie miała podtekstów seksualnych w tradycyjnej mongolskiej kulturze. Była raczej postrzegana jako obowiązek gospodarza, by zapewnić gościowi komfort i dobre samopoczucie. Choć ta tradycja jest w dużej mierze porzucona w nowoczesnej Mongolii, ilustruje ekstremum, do jakiego mogła sięgać tradycyjna mongolska gościnność, odzwierciedla kulturę, w której kolektywizm był ceniony ponad indywidualizm, a przetrwanie często zależało od wzajemnej współpracy. Dziś goście nadal są przyjmowani z wielkim szacunkiem i hojnością, czy to w tradycyjnym gerze na stepach, czy w nowoczesnym mieszkaniu w Ułan Bator. Kwestia higieny w kulturze mongolskiej jest złożona i często źle rozumiana przez zewnętrznych obserwatorów. Zachodnie wyobrażenia o czystości i higienie nie zawsze pokrywają się z tradycyjnymi praktykami mongolskimi, które kształtowały się przez wieki życia nomadycznego w trudnym środowisku. Historycznie niedobór wody na stepach i na pustyni Gobi sprawiał, że częste kąpiele były luksusem, na który nie można było sobie pozwolić. Zamiast tego Mongołowie opracowali inne metody utrzymania higieny osobistej, które lepiej pasowały do ich otoczenia i stylu życia. Na przykład przebywanie na słońcu i wietrze na stepach uważano za naturalny sposób oczyszczania. Mongołowie wierzyli, że świeże powietrze i słońce mają właściwości oczyszczające zarówno dla ludzi, jak i dla ich ubrań i przedmiotów. Często wystawiali swoje rzeczy na zewnątrz, aby je oczyścić i odświeżyć. Ponadto Mongołowie tradycyjnie używali śniegu zimą do przecierania ciała, co nie tylko oczyszczało, ale także stymulowało krążenie. Latem czasami używano aromatycznych roślin do oczyszczania ciała, pozostawiając przyjemny zapach. Stosunek do wody również odgrywa ważną rolę w zrozumieniu mongolskich praktyk higienicznych. W kraju, gdzie woda jest rzadkością, była i nadal jest traktowana z wielkim szacunkiem. Zanieczyszczenie źródeł wody było uważane za poważne tabu. Prowadziło to do takich praktyk jak mycie rąk i twarzy bardzo małą ilością wody, umiejętność, którą mongolscy nomadzi doskonalili przez wieki. Ważne jest, aby zrozumieć, że te praktyki nie oznaczały braku troski o czystość, ale raczej były adaptacją do realiów środowiska. Mongołowie mieli i mają swoje własne wyobrażenia o czystości i czystości, które nie zawsze pokrywają się z normami zachodnimi. W nowoczesnej Mongolii, szczególnie w miastach, praktyki higieniczne zmieniły się znacząco dzięki dostępowi do bieżącej wody i nowoczesnych urządzeń sanitarnych, jednak na obszarach wiejskich i wśród społeczności nomadycznych wiele tradycyjnych praktyk wciąż się utrzymuje. Mongolskie kobiety stają przed szeregiem unikalnych wyzwań we współczesnym społeczeństwie, z których wiele wynika z szybkich zmian w strukturach społecznych i ekonomicznych kraju w ostatnich dekadach. Jednym z najbardziej znaczących wyzwań jest nierównowaga płci w społeczeństwie mongolskim. Co ciekawe, w przeciwieństwie do wielu Innych krajów azjatyckich, gdzie jest więcej mężczyzn niż kobiet, w Mongolii istnieje nadmiar kobiet. Wynika to częściowo z krótszej oczekiwanej długości życia mężczyzn, na którą wpływają takie czynniki jak niebezpieczne warunki pracy, alkoholizm i wyższe wskaźniki wypadków. Ta nierównowaga demograficzna wywiera znaczną presję społeczną na kobiety w kwestii małżeństwa. Z mniejszą liczbą dostępnych mężczyzn wiele mongolskich kobiet ma trudności ze znalezieniem partnerów. Sytuację pogarszają tradycyjne oczekiwania kulturowe, które cenią małżeństwo i macierzyństwo jako ważne etapy w życiu kobiety. Jednocześnie mongolskie kobiety stają się coraz bardziej ambitne zawodowo. Mongolia ma jeden z najwyższych wskaźników wykształcenia kobiet w Azji, jednak ten sukces edukacyjny nie zawsze przekłada się na równe szanse na rynku pracy, gdzie kobiety wciąż borykają się z dyskryminacją i nierównościami w wynagrodzeniu. Nie sposób wspominać przeszłości, nie myśląc o wielkim i legendarnym imperium mongolskim. Czyngis-chan, urodzony około tysiąc sto sześćdziesiątego drugiego roku jako Temudżyn, to postać, która dominuje nie tylko w historii Mongolii, ale i świata. Jego dziedzictwo jest ogromne i złożone, obejmując reformy wojskowe, społeczne i kulturalne, które zmieniły nie tylko Mongolię, ale także dużą część znanego wówczas świata. Pod względem militarnym Czyngis-chan zrewolucjonizował wojnę, podzielił armię mongolską na grupy o różnych rozmiarach: grupy dziesięciu żołnierzy, grupy stu żołnierzy, grupy tysiąca żołnierzy i grupy dziesięciu tysięcy żołnierzy, co pozwoliło na elastyczność i dobrą koordynację na polu bitwy. Kładł również duży nacisk na mobilność i szybkość, wykorzystując w dużej mierze mongolską kawalerię. Jego taktyki wojskowe, w tym wykorzystanie łuczników konnych i złożone manewry oskrzydlające, były tak skuteczne, że wpłynęły na wojnę przez kolejne wieki. Społecznie Czyngis-chan wprowadził szereg reform, które zjednoczyły i zmodernizowały społeczeństwo mongolskie. Stworzył jednolity kodeks prawny, zwany Jasa, który ustanowił jasne zasady dotyczące zachowań społecznych i wojskowych. Ten kodeks zakazywał kradzieży, cudzołóstwa i handlu kobietami, a także ustanowił system sprawiedliwości, który dotyczył wszystkich, od najbiedniejszych po najbogatszych. Czyngis-chan również promował merytokrację w swoim imperium, wybierał liderów na podstawie ich umiejętności i lojalności, a nie na podstawie ich statusu urodzenia lub rodzinnych koneksji. To pozwalało utalentowanym osobom zdobywać pozycję władzy, niezależnie od ich pochodzenia. Pod względem kulturowym Czyngis-chan był zaskakująco tolerancyjny jak na swoje czasy. W swoim imperium praktykował wolność religijną, pozwalając ludziom na wyznawanie własnych wierzeń. To nie tylko pomagało utrzymać pokój w jego rozległym i zróżnicowanym imperium, ale także ułatwiało wymianę kulturową i handel na jedwabnym szlaku. Czyngis-chan cenił także wiedzę i doświadczenie. Zgromadził uczonych, rzemieślników i administratorów z różnych części swojego imperium, promując wymianę idei i technologii. Doprowadziło to do postępów w dziedzinach takich jak astronomia, medycyna i inżynieria. Ekonomicznie imperium Czyngis-chana ułatwiło handel na niespotykaną dotąd skalę. Tak zwana Pax Mongolica stworzyła środowisko, w którym kupcy mogli podróżować bezpiecznie na ogromne odległości, co prowadziło do wzrostu handlu międzynarodowego.
W nowoczesnej Mongolii dziedzictwo Czyngis-Chana pozostaje centralnym elementem tożsamości narodowej. Uważany jest za ojca założyciela narodu, a jego portret można znaleźć wszędzie, od banknotów po butelki wódki. Jego imię wspomina się w przemówieniach politycznych, a jego przykład służy do inspirowania dumy narodowej i jedności. Dziedzictwo Czyngis-Chana nie ogranicza się jednak do historii. Badania genetyczne wykazały, że około siedemnastu milionów ludzi na całym świecie to bezpośredni potomkowie wielkiego Chana. To imponujące dane odzwierciedlają ogromny wpływ, jaki miał nie tylko na Mongolię, ale i na całą Azję Centralną. Obecność tak wielu żyjących potomków jest niepodważalnym dowodem na skalę jego wpływu i władzy, jaką sprawował nad rozległą częścią świata. Warto jednak zauważyć, że postrzeganie Czyngis-Chana poza Mongolią jest często bardziej skomplikowane, podczas gdy niektórzy historycy uznają jego osiągnięcia jako przywódcy i reformatora, inni widzą go głównie jako brutalnego zdobywcę, odpowiedzialnego za śmierć milionów ludzi. I na tym kończymy nasz film. Prosimy, podzielcie się swoimi myślami na temat sekretnej strony Mongolii w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Wasze wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknijcie na film, który pojawia się teraz na ekranie. Jesteśmy pewni, że spodoba Wam się ten materiał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.